Czy uwierzycie, że ten budynek to dom szkieletowy? Twój dom może być gotowy nawet w 6 miesięcy ze sprawdzonym wykonawcą i kosztem znanym z góry. Wejdź na Extradom.pl, wybierz gotowy projekt domu i ciesz się szybką przeprowadzką. Pokazaliśmy już sporo domów szkieletowych, ale być może Wy teraz, którzy podejmujecie decyzję o wyborze technologii, macie jednak pewne pytania, słyszeliście o mitach i legendach dotyczących mieszkania w tym domu, a więc spotykamy się dziś z Darią. Cześć!
Cześć Kuba.
Daria mieszka w tym domu od kiedy?
Od 2 lat. W maju minęły 2 lata.
I kocha swój dom. Kocha w nim przebywać, ale też może rozwiać nasze wątpliwości. Często spotykam się z takim zarzutem, że w tych domach wszystko słychać. Samochody jeżdżące ulicą, koparki, sąsiadów zza płotu.
Nie. Akustyka naprawdę jest bez zarzutu. W naszym domu niczego z zewnątrz nie słychać. A i to, co się dzieje w domu, też myślę, że nie słychać na zewnątrz.
Słyszałem, że takie domy też są trudne pod kątem aranżacji wnętrza, bo jeżeli chcemy coś ciężkiego powiesić na ścianie, to nie da się, bo mamy tylko belki w ścianie.
Wszystko się da. Wszystko się da, tylko trzeba o tym pomyśleć już na etapie budowy.
A jeszcze powiedz mi, często spotykam się też z zarzutem, że w takich domach ściany potrafią po jakimś czasie pękać.
Troszkę jest w tym prawdy. To jest jednak drewno, drewno, które pracuje przez pierwsze 2 lata, to nawet wykonawca nam od razu powiedział, że będą pękać lekko w narożnikach, na łączeniu między sufitem a ścianą. Wszystko przyjeżdżają, naprawiają, także to podlega jak najbardziej gwarancji.
No właśnie, pewnie jest ktoś tam pośród Was, kto pomyślał, no 2 lata, pewnie im wszystko popękało. To zaraz zobaczymy co, gdzie, jak i dlaczego. Wchodzimy do środka?
Oczywiście.
No to idziemy. Wyjątkowo, bo zazwyczaj wchodzimy od strony frontowej, wchodzimy do domu tym razem od strony podwórka i dochodzimy do takiego punktu centralnego, z którego widzimy kuchnię, jadalnię, salon, można przejść na piętro, ale także w tym zaułku strefę wejściową. Co to jest za projekt domu, jaki ma metraż i rozkład pomieszczeń?
To jest projekt domu Home Concept 03. Ma 139 metrów. W strefie dziennej mamy przestronny salon z jadalnią i kuchnią. Mamy też małą łazienkę, którą zrobiliśmy tak naprawdę zabierając część spiżarni, żeby wstawić do niej prysznic, bo w projekcie było tylko i wyłącznie samo WC. Obok mamy pralnię połączoną z pomieszczeniem technicznym.
Mamy też schody, które prowadzą na piętro. Piętro jest odbiciem parteru w sensie obrysu. I jakie tam mamy pomieszczenia?
Tam mamy 3 sypialnie, małą garderobę i łazienkę.
Ok. Projekt Home Concept 03 od Extra Domu, do którego Wy wprowadziliście swoje zmiany.
Dokładnie.
Jedną ze zmian jest to, zapraszam tutaj kamerę, w tej toalecie, która była de facto toaletą, dodaliśmy prysznic i mamy oto łazienkę kosztem pomniejszenia spiżarni. To zobaczymy w kuchni, tak?
Ok.
To jest pierwsza zmiana, o której wspomniałaś. Jakie zmiany jeszcze wprowadziliście?
Na parterze tak naprawdę zrobiliśmy tylko otwarty wiatrołap, tą spiżarnię, którą zmniejszyliśmy, no i zmienialiśmy też okna.
Mhm.
Są dużo większe niż były w projekcie, chociażby te kuchenne i okno tarasowe.
Okej. To zaraz o tym opowiem w kuchni będąc, ale jeszcze wiatrołap. To jest nieco kontrowersyjna kwestia, bo z pewnością były osoby, które mówiły, co wy, zamknijcie ten wiatrołap, będzie wam zimno wpadało, nie opłaca się.
Dokładnie, dokładnie miały hulać wiatry, których nie mamy. <laughs> No i cieszymy się, że podjęliśmy taką decyzję, bo naprawdę zależało nam na tym, żeby to jednak była taka jedna wielka przestrzeń.
Mhm. A też przy okazji, kiedy się wchodzi do domu, albo kiedy wchodzą goście, od razu mogą podziwiać wasze piękne wnętrze.
Projekt domu to jest Home Concept 03 od Extradom.
Dlaczego taki właśnie wybraliście projekt? Bo pewnie przeglądaliście kilka, kilkanaście, zanim zgodnie stwierdziliście, że to będzie dom naszej rodziny.
To był pierwszy projekt domu, który nam się spodobał. Naprawdę oboje z mężem stwierdziliśmy, że to będzie nasz dom.
Mhm.
Szczególnie strefa dzienna, ta przestrzeń, to nas zachwyciło i tutaj nie było nawet żadnych wątpliwości. Najpierw znaleźliśmy projekt, kupiliśmy ten projekt, znaleźliśmy wykonawcę, który postawi nasz dom, podpisaliśmy z nim umowę, a dopiero szukaliśmy działki.
Mhm. Stresujące dość chyba.
No, trochę tak, bo w sumie wykonawca też wymagał, żebyśmy podali adres tej działki, a my zupełnie nie wiedzieliśmy, gdzie ten dom będzie stał.
I co się z wami działo w międzyczasie?
Że my potrzebowaliśmy pieniądze na budowę tak naprawdę, pieniądze, których nie mieliśmy. Więc sprzedaliśmy dom w trakcie już budowy, wynajęliśmy mieszkanie na kilka miesięcy, a tutaj po prostu jak najszybciej, żeby skończyć, żeby tylko zamieszkać.
Jak szybko ten dom powstawał?
Tak naprawdę ściany powstały w jeden dzień.
Jak to możliwe?
No tak możliwe, <laughs> nawet w godzinę bym powiedziała. Przyjechały gotowe ściany, bo to jest bardziej modułowy niż szkieletowy. Przyjechały gotowe ściany, cały parter powstał w około, nie wiem, godzinę do dwóch.
Mhm.
Tydzień później przyjechało piętro. Do stanu deweloperskiego 3 miesiące.
A do wprowadzania się?
5 miesięcy.
No to teraz porozmawiajmy o kuchni, o tej zmianie, która tutaj zaszła. Dotyczy ona okien. Jak według projektu miały wyglądać okna tutaj?
Według projektu okno tu koło zlewu powinno być takiej wielkości dokładnie jak jest okno tutaj. My zamieniliśmy te okna, a to maksymalnie powiększyliśmy.
Czyli de facto uzyskaliście mniej więcej taką część przeszklenia. Czy było warto wykonać taką niewielką zmianę?
Dokładnie. Bardzo warto, <laughs> naprawdę. Zwłaszcza, że my zrobiliśmy to niemal w ostatniej chwili, bo dostaliśmy już pierwszą wycenę okien, no i nagle stwierdziliśmy, że dokonujemy zmiany.
Okej. Kwestia okien i kuchni to jest również problem wylewki. Tutaj nie jest to problem, ponieważ macie fix, on się nie otwiera, ale aby przewietrzyć pomieszczenie, w tym przeszkleniu macie skrzydło otwierane.
Tak.
I to w zupełności wystarczy.
To jest takie awaryjne. To jest awaryjne, bo my tego okna w ogóle nie otwieramy.
Okej.
Mamy rekuperację, mamy okap, więc tu okna po prostu są cały czas zamknięte.
Dom bezobsługowy.
No tak jakby.
Okej, jesteśmy w kuchni dość jasnej. Właściwie na całym parterze waszego domu królują odcienie bieli i jasnych brązów. Taka jasna kuchnia nie jest trudna w utrzymaniu w czystości?
Ja bym powiedziała, że jest wręcz łatwa.
Nie jest wymagająca w ogóle.
Wszystko na niej widać, więc można na bieżąco sobie sprzątać.
Okej, w tym sensie. Ale zwróćcie też uwagę, jak sprytnie jest ta kuchnia zaprojektowana, jak ergonomicznie, bo tutaj pod płytą indukcyjną mamy szufladę, jak to zazwyczaj bywa, ze sztućcami czy jakimiś talerzami na dole, a po drugiej stronie jest zmywarka, a więc kiedy opróżniamy zmywarkę, otwieramy ją tu i jedynie stojąc w tym miejscu wszystko przekładamy z szuflady do szuflady.
Tak.
Czy to jest projekt, który Wam architekt podpowiedział, czy sami wiedzieliście, że tak trzeba to zrobić?
Dokładnie. My sami zaprojektowaliśmy tą kuchnię z marketu, <laughs> że tak powiem.
Ze znanego marketu meblowego.
Dokładnie, dokładnie.
Czyli tutaj nie pracował żaden stolarz, rzemieślnik.
Nie, mąż montował sam wszystko.
Twoja złota rączka.
Dokładnie. I mój projekt.
Twój projekt, a jego złota rączka. Super. Ale jest tu jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie, które znajduje się w tej kuchni i pozwól, że ja pokażę. Otóż za tymi drzwiami, które wyglądają jak drzwi od lodówki, znajduje się spiżarnia.
<laughs> Okej.
W tymże miejscu to jest ta spiżarnia, której przestrzeń nieco pomniejszyliście. Czy żałujecie tej decyzji?
Nie, nie żałujemy. Taka spiżarnia jest dla nas wystarczająca naprawdę, a dzięki temu zyskaliśmy z WC prysznic, tak?
I jaka jest powierzchnia tego pomieszczenia?
To jest metr na 2, maleńka, w zupełności.
I dla rodzin 2+2 wystarczy. Dużo gotujesz?
Dużo.
A więc widzicie Państwo, nie zawsze większe znaczy lepsze. Dlaczego zdecydowaliście się na dom właśnie taki, modułowy, szkieletowy, a nie na przykład murowany, których w Polsce jest mnóstwo?
Zależało nam na domu, który powstanie szybciej niż w tradycyjnej technologii.
Żeby był też energooszczędny, komfortowy, no i z naturalnych materiałów.
Jaki wpływ na Wasze zdrowie ma fakt, że ten dom powstał z naturalnych materiałów?
Nasz syn jest astmatykiem, alergikiem i odkąd się wprowadziliśmy do tego domu, tak naprawdę skończyły się problemy zdrowotne.
To jest zasługa drewna, to jest zasługa też wełny, która jest w ścianie, tak?
Tak.
Ile to jest centymetrów, jaka to wełna?
25 centymetrów wełny.
Wełna mineralna?
Tak.
Mhm. Ale też zasługa tego, że macie rekuperację.
To na pewno. Tak naprawdę w naszym domu w ogóle nie otwieramy okien.
Jak tylko wchodzi się do domu, to pierwsze, co człowiek widzi poza wnętrzem, to zewnętrze. Za sprawą przeszkleń. Ich tu jest naprawdę sporo. Mówiliśmy o kuchni, jesteśmy w salonie, jedno, drugie, szerokie drzwi przesuwne. Tu mamy kolejne przeszklenie i jeszcze jedno. Czy to przypadkiem nie za dużo?
Nie, nigdy nie jest za dużo.
Mhm.
My w starym domu mieliśmy bardzo małe okna. W sumie w całym domu były okna wielkości jednego naszego.
Mhm.
Dlatego chcieliśmy, żeby tu było jasno, żeby wpadało jak najwięcej światła.
Okej.
I tak się składa, że mamy okna z każdej strony, więc cały dzień po prostu w dni słoneczne to słońce wpada do pomieszczenia.
Odbiliście sobie to ewidentnie, bo tych przeszkleń jest rzeczywiście mnóstwo, ale w kontekście domów szkieletowych i w ogóle komfortu termicznego jest ważne, żeby te okna izolowały też akustycznie i termicznie. Jak to u Was wygląda?
Powiem tak, w razie czego mamy rolety zewnętrzne, które w dni bardzo, bardzo słoneczne, upalne też przysłaniamy, żeby tego słońca już wtedy nie wpadało, żeby nie nagrzewało się, bo potrafi temperatura skoczyć o 2-3 stopnie do góry, naprawdę przez same przeszklenia.
Mhm. To taki model włoski, bo we Włoszech też tak przesłania się okna, żeby się wnętrze za bardzo nie nagrzewało, bo rzeczywiście nie macie zasłon od środka, ale za to macie tutaj ogromną klimatyzację.
Tak, w tym roku jeszcze nie była używana, nie było takiej potrzeby, ale na wszelki wypadek jest.
Kiedy stoi się w salonie, mamy piękną ścianę lasu. To jest park krajobrazowy?
Nie, to jest las, to jest teren podmokły, las pod ochroną środowiska, także tutaj nikt po prostu niczego nie rusza, las żyje swoim życiem.
Mhm. Ale jeśli zapuści się, wy zaraz to zobaczycie na przebitkach, zapuści się żurawia, to widać, że tutaj zaraz za domem jest bardzo duża skarpa. Tak ona wyglądała, kiedy ją kupowaliście?
Nie, działka była właśnie takiego poziomu, jak jest tam niżej.
Mhm.
Była dużo poniżej drogi i my podnosiliśmy tutaj teren. Dlatego tą działkę też kupiliśmy w bardzo korzystnej cenie.
Mhm.
Chyba nikt nie chciał, każdy bał się podjąć tego wyzwania, żeby jednak nawieść kilkadziesiąt, może nawet kilkaset wywrotek ziemi.
Wchodzimy na piętro i tu miłe zaskoczenie, nie spotyka nas ściana, tylko takie oto przeszklenie, które optycznie troszkę wydłuża korytarz, ale przy okazji pokazuje nam zieleń na zewnątrz. To zawsze bardzo miły akcent. Daria, opowiedz troszkę o rozplanowaniu pomieszczeń na piętrze.
Mamy łazienkę, 3 sypialnie i garderobę.
Mamy też przejście na poddasze nawet.
Na strych, tak.
Tutaj jako pierwsze pomieszczenie to łazienka, która jest drugą łazienką w tym domu, ponieważ pierwszą widzieliśmy na parterze. Jaka miała być w Waszych założeniach projektowych ta łazienka i ta przestrzeń?
Miała być jasna, miała być przede wszystkim wanna i prysznic. Wanna dla dzieci, duża. My rzadko z niej korzystamy, nie mamy na to czasu.
Mamy też tutaj taki próg, który jest wynikiem grubości kafli.
Mhm.
To jest coś, o czym warto pamiętać wcześniej, jeżeli ktoś chce uniknąć takiego efektu. Ale też zwraca moją uwagę to, że tu jest podcięcie w drzwiach. Do łazienki to jest naturalne, ale takie podcięcie jest też w pozostałych pomieszczeniach.
Tak.
Dlaczego?
Tak, mamy rekuperację, więc musi być ten przepływ powietrza.
To ze względu na to. Kiedy spojrzymy, drodzy widzowie, teraz i Dario, tutaj pod sufit i tak przejdziemy nawet kawałek do przodu w jednym, drugim, a nawet trzecim miejscu, widzimy coś, co pękającą ścianą nie jest, ale ktoś mógłby do tego się przyczepić. O co chodzi?
Dokładnie. No to jest dom drewniany, tak? To jest szkielet, który cały czas pracuje. Wykonawca nas informował, że tak się będzie działo, że przez pierwsze 2 lata mogą się pojawiać takie pęknięcia na łączeniach. Oni przyjeżdżają, wszystko w ramach gwarancji naprawiają, tylko tak jak mówię, musi minąć 2 lata.
Czyli nie należy wszczynać alarmu, to jest naturalne, tak ma się dziać. No, to de facto nie jest ściana, która pęka czy się rozchodzi. To jest miejsce łączenia ściany i sufitu. Po 3 latach to ma się już nie pojawiać.
Tak, to już ma się nie, już się uleży tyle, ile ma i na tym koniec.
Idziemy dalej i tutaj mamy drzwi, które prowadzą do pokoju waszego syna. Obok jest pokój córki, ale to, co rzuca się, czy właściwie mi się rzuciło, jak wszedłem do tego pomieszczenia, to że jest ono najciemniejsze.
Tak, tutaj niestety żałujemy, że nie daliśmy okna dachowego, w planach jest dołożenie go. To jest najciemniejszy pokój w całym domu.
I to okno dachowe z pewnością rozwiązałoby ten problem. No, to pewnie też jest kwestia lokalizacji domu względem stron świata. Tam mamy tylko jedno przeszklenie i mamy też las, który nie przepuszcza tak dużo światła jak otwarte okno.
Mhm. Tak, ale też jest okno pokoju od północy, od strony północnej, więc no dlatego też jest bardzo ciemno.
Okej.
Plus kolorystyka ścian, którą syn wybrał.
No, ale syn już jest w takim wieku, że sam decyduje o tym, jak ma jego przestrzeń wyglądać.
Dokładnie tak.
Nasz dom powstał w 2022 roku, w grudniu. Nas kosztowało to 466 tysięcy do stanu deweloperskiego, plus płyta fundamentowa około 50 tysięcy.
Czyli 3 lata temu taki był koszt tego domu w technologii szkieletowej, no i był budowany też zimą.
Dokładnie.
To jest zaleta tego typu domów, bo z murowanym byłoby troszkę trudniej. No i ostatnia przestrzeń, czyli sypialnia rodziców. Czy to jest takie pomieszczenie, które jest idealne, czy jednak można by je nieco skorygować?
Teraz z biegiem czasu stwierdzam, że jest trochę za duża. No jednak w tej sypialni spędzamy naprawdę mało czasu, tak naprawdę tylko śpimy.
Chodzi pewnie o tę przestrzeń tutaj, tak?
Dokładnie.
Od ściany można przejść dopiero do łóżka, to jednak kawałek się przechodzi.
<laughs> To też. Teraz na pewno byśmy z tych trzech pomieszczeń, czyli z trzech sypialni, zrobili jeden dodatkowy pokój. Czyli tak, żeby były cztery sypialnie na górze. Może ten czwarty to byłby gabinet lub garderoba dodatkowa, bo mamy taką niewielką swoją tutaj. Jest projekt podobny do naszego, gdzie właśnie są takie cztery pomieszczenia.
Gdybyście na przykład zrezygnowali z tego telewizora, z tej szafki i tutaj na tej ścianie można by wykonać zabudowę.
Tak.
I wtedy garderoba, zapraszam w tę stronę, która znajduje się w tym miejscu, mogłaby zniknąć. I popuszczając wodze, zapraszam Ciebie, architektonicznej wyobraźni, można by tu stworzyć prywatną łazienkę.
I tak też było w projekcie. Miała to być prywatna łazienka. My zrezygnowaliśmy z niej właśnie po to, żeby była garderoba.
Ale łazienka jest dokładnie za garderobą.
Za tą ścianą, tak.
Okay. To jest zmiana, którą jednak dzisiaj byście odkręcili?
Chyba nie.
Nie. Czyli pasuje Wam takie korzystanie ze wspólnej przestrzeni łazienkowej dla całego tego piętra.
Pasuje. Dokładnie tak. Tak.
Dobrze, no więc troszkę podsumowując, przeszliśmy już cały dom, cały metraż 139, tak, metrów kwadratowych, 3 sypialnie u góry.
Tak, zgadza się.
Czy to był dobry projekt, który wybraliście? Czy dzisiaj, gdybyś budowała raz jeszcze dom, to byś szukała innego projektu, większego, mniejszego, o innym układzie?
To był bardzo dobry projekt. No, nie wiem, co bym zrobiła za kilka lat, ale na tą chwilę to jest naprawdę dla nas idealny projekt.
Mam nadzieję, że nasze dzisiejsze spotkanie z Darią rozjaśniło Wasze wątpliwości dotyczące technologii szkieletowej. Jednakże to nie ostatni dom tego typu, który pokazujemy, więc jeśli macie jeszcze jakieś pytania, koniecznie napiszcie je w komentarzach. Twój dom może być gotowy nawet w 6 miesięcy ze sprawdzonym wykonawcą i kosztem znanym z góry. Wejdź na extradom.pl, wybierz gotowy projekt domu i ciesz się szybką przeprowadzką.